Państwa na pomeczowej konferencji prasowej Lechia Gdańsk Znicz Pruszków. Jest z nami trener gości. Bardzo proszę trenera o krótki komentarz do meczu. Jeśli pojawią się jakieś pytania z sali, to proszę po słowach trenera. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Na początku chcę powiedzieć, że przyjeżdżając na taki stadion, do takiego klubu, do publiczności, która przez ostatnie lata doświadczała rozgrywek ekstraklasowych, to wymagałem od siebie, od swoich zawodników przygotowania do meczu, żeby nikt na trybunach się dzisiaj nie czuł rozczarowany, że z poziomem spotkania. I według mojej oceny, jeśli wzięlibyśmy pod uwagę na boisku grę w piłkę 11 na 11, to moja drużyna dzisiaj zasłużyła na zwycięstwo, mimo tego, jaką zdaję sobie sprawę, przepaść dzieli oba kluby, obie drużyny. Jestem niesamowicie dumny ze swojej drużyny za to, jak realizowali plan od pierwszej minuty spotkania. Miałem takie wrażenie, że chyba do 30 minuty do tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego chyba jeden tylko szybki atak wyprowadziła Lechia Gdańsk, a tak stworzyliśmy sytuację jedną za drugą i ten mecz nas zbuduje. Tak jak gdzieś w tamtym sezonie, pamiętam, przegraliśmy na inaugurację z Siarką Tarnobrzeg 4-0. Oczywiście nie chciałbym tutaj porównywać jednego i drugiego klubu, bo mam ogromny szacunek do Lechii Gdańsk, więc proszę sobie nie brać tego do serca, tylko jakby daję skalę porównania. Mówiłem wtedy po tym spotkaniu, że z tej mąki będzie chleb. Tak samo dzisiaj powiedziałem moim zawodnikom po meczu, że jako trener, który ja zawsze jestem rozliczany przez punkty, przez wynik, a ja rozliczam drużynę przez grę. To jakby dzisiaj po meczu oceniając grę, to ja wolę przegrać tak jak dzisiaj przegrałem z Lechią, niż wygrać tak jak dzisiaj wygrała Lechia. Z mojej perspektywy szkoleniowej. Jakby wierzę, że taką grą, jeżeli będziemy potrafili utrzymać taki poziom, jeżeli poprawimy naszą skuteczność, to nie będziemy musieli się w jakiś sposób obawiać żadnej drużyny w tej lidze. I ja sobie zdaję sprawę, że żyjemy w czasach, że słowa są weryfikowane i chciałbym, żeby ktoś za jakiś czas te moje słowa zweryfikował. Bardzo dziękuję tutaj Państwu za liczne przybycie i mam nadzieję, że zaprezentowaliśmy się z dobrej strony, że Państwo się dzisiaj na meczu nie nudzili. Dziękuję.
Dziękujemy trenerowi za komentarz. Czy są na sali jakieś pytania do trenera?
Tak, trenerze Znicz Pruszków, czy trener potrafi powiedzieć, dlaczego ta bramka została po weryfikacji VAR odwołana? Czy tam był faul, czy tam był spalony? Bo przyznam się szczerze, rozmawiałem tutaj z osobami na sali i nikt nie do końca nie wie.
Miałem okazję chwilę zamienić słowa z sędzią. Stwierdził, że nasz zawodnik Patryk Czarnowski oburącz popchnął zawodnika i miałem okazję już przed chwilą Widzieć tą sytuację i ja nie wierzę, że zawodnik, który ma wyprostowane obie ręce, ma taką siłę w samej dłoni, żeby wpłynąć tak na zawodnika, żeby się przewrócił. Moim zdaniem moment, kiedy zawodnik się przewraca, jest sekundę później, kiedy piłka plącze mu się pod nogami i w jakiś sposób traci równowagę i się przewraca. Więc proszę sobie zobaczyć z takiego logicznego punktu widzenia. Tam nie ma odepchnięcia naszego zawodnika, tylko są wyprostowane ręce 2 sekundy wcześniej. I mówię, to musiałbym mieć niesamowitą siłę w dłoniach, żeby, nie wiem, dwóch zawodników przewrócić. Więc jakby życzę sobie, żeby w przyszłości podobne sytuacje były identycznie interpretowane. Żyjemy, że tak powiem, w czasach takich, że każdy sędzia ocenia według swojego, że tak powiem, spostrzeżenia. Ja uważam, że dzisiaj, nie mówię o tej sytuacji, czy była ramka po tym warze, czy nie była. Uważam, że zespół Znicza Pruszków po świetnej grze zasłużył na dużo więcej. Szkoda, że w takich okolicznościach wyjeżdżamy stąd z zerowym dorobkiem, bo przypomnę, że dzisiaj dopiero przegraliśmy pierwszy mecz na wyjeździe w tym roku. Patrząc przez rozgrywki pierwszej, drugoligowe, to dopiero Znicz Pruszków pierwszy raz przegrał dzisiaj mecz wyjazdowy, więc jakby szkoda, że to w jakiś sposób w takich okolicznościach, bo jakby mówię, boisko uważam, że nie pokazywało tego, że zasłużyliśmy tyle na to, żeby wyjeżdżać z zerowym dorobkiem. Mówię, życzę tutaj Szymonowi, gratuluję mu 3 punktów i życzę kolejnych punktów w przyszłych meczach, bo mówię, jest miejsce na pewno takiego klubu jak Lechia Gdańsk jest w Ekstraklasie. Dziękuję.
Czy mamy jeszcze pytania na sali? Nie widzę tych pytań. W takim razie serdecznie dziękujemy trenerowi.
Dziękuję. Dziękuję panowie.